Dzień dobry, Witold Buchwald, REMAX Smart. Zapraszam do obejrzenia bardzo ładnego, rozkładowego, czteropokojowego mieszkania na warszawskiej Sadybie Południowej, osiedlu o długiej tradycji, bardzo dobrze zaplanowanym, zielonym, z pełną infrastrukturą. Zapraszam do obejrzenia budynku i mieszkania.
To rozkładowe mieszkanie ma 4 pokoje z aneksem kuchennym, łazienkę i osobne WC. Wszystko mieści się na niecałych 64 metrach. Dziewiąte piętro oznacza, że jest tu zawsze jasno i daleko od zgiełku ulic, a z wychodzących na południe i wschód okien rozciąga się wspaniały widok na urokliwe i doskonale rozplanowane Stegny Południowe. W najbliższej okolicy jest wszystko, czego potrzeba do życia. Zielona przestrzeń, oświata, sklepy, przychodnie i doskonały dojazd do centrum miasta. W sam raz dla młodej rodziny.